Siemano, ziomano, jestem Dawido, to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj wbijemy sobie 3000 winów na 3v3. Ostatnio nie było dawno w sumie odcinka, no raz na miesiąc będą, myślę. No. W ogóle pamiętam, jak miałem tak w środku wakacji mniej więcej 650 winów na 3v3. No także sporo przypuszowałem, patrząc na to, że od września już mniej gram. No i dzisiaj sobie pogramy z Serkiem i Zadabixem, już nie będę przedłużał. Nie ukrywam, że drugi raz jakby to jest drugie podejście do nagrania odcinka, <laughs> więc specjalnie teraz tak szybciej mówię. No niestety no przez Serka po prostu to wszystko było. Serek wie, o co chodzi. A właśnie, już się włączę mikrofon. No już jestem. Jeju, nie drzyj się. Ja nie wiem, co zrobić, kurde. Ten mikrofon mnie rozprasza. To chyba będzie łatwy win, z tego co widzę. No i nice. No i co, skaczesz, kruszy? Co robisz? Wiedziałem, nie? Ale ten mikrofon mi tak przeszkadza w tym wchodzeniu i w ogóle w sterowaniu, że to jest masakra. No i easy. Jest 3000. No i nice, kurde. No jej. <laughs> Śmieszny team mamy. No nie no. Nie, <laughs> nie. Nie, nie ma opcji. No ludzie. Kurde, to ja wezmę Poco. Ja w ogóle dźwięk sobie podgłoszę. A bo ja mam włączone dźwięki, Jezus. Całkiem.
Nie wiem, co ja robię. Co ty, Serek, robisz? <laughs> Nagrało i to bardzo dobrze. Tak sobie wyobraź. Serka też. Dobrze się nagrało. Nie no, Serek pro player, nie? <laughs> Ten ultuje go. Co ten Colt zrobił? What the fuck? No wiadomo, że przez Serka. Ja nie wiem, co on odwala. Ty no, słychać go, nie? Coś tam gada. Co ty, Serek, robisz? Cześć! Dobra, ja mam takie lagi, wiesz, że nawet nie komentuję. Nie będę też się tak odzywał za bardzo. Żeby jednak się skupić, no bo skoro Serek, kurde, awczy, no to trzeba się skupić. No idź tam, Serek. Tak? A kogo? A no Gob, coś tam było. Mortis. No, dokładnie. Co? Ale głupi ten Mortis. No bo to Polak i dlatego. <laughs> Ja cię będę healował, nie? No dobra, fajnie. Co ta Tara robi? Co ta Tara sobie myśli? Wyłączył czy włączył Minecraft? O nie! Ja usłyszałem tralala. No brawo, Serek! Jezu, i Serka na Brawbola mieliśmy wziąć. <laughs> No. Spierdzielaj, Mortis. No i fajnie. Dobra, na pewno z Serkiem nie będziemy grali Brawbola na sparingach i turniejach. No nie wiem, co ty, Serek, robisz. A ja nie słyszę go w ogóle, nie? Ja widzę, że coś tam mówi, ale nie słyszę, co mówi. No czemu? No kurde. Widzisz, jak grasz. No sorry, no. Nie można być dobrym na wszystkim. Na wszystkich trybach. Jestem słaby na Siege'u. No i w sumie bardzo słaby jestem na Siege'u. A tak to na Bounty tak średnio, ale też tak bardziej ku tej niższej jakby stronie. Bardziej słaby niż dobry według mnie jestem na Bounty. I co tam jeszcze jest? No ja mówię o sobie. No i ten. Na hejście. No to nawet ostatnio sporo gram hejsta, więc myślę, że nawet idzie. No Serek, nie, czego nie wziąłeś tej piłki? Oj, sorry, że się nie healowałem. Ale jestem samolubem. No i ten. Szelka zultowała mnie, zużyła ulta. Zmarnowała wręcz.
W misce siedzi. Wyrzeka, żebym chyba jej dołożył. Nie patrzy na mnie.
No i fajnie.
Ale ona lubi mieć na zaś cały czas. Nie? Lubię mieć na zaś.
Jezu, jak on mnie trafił.
No i... O dobra, Serek złapał. No bo Bartek się boi. Daj, Serek. Dzięki. Ale ten Frank to jest... <laughs> No, dosłownie. To szelkę trzeba zniszczyć. No i ciul. No nie widzi mi się ten Brawl. Co Serek mówi? Adabix, co Serek mówi? Co powiedział? No, atakuj go, żeby naładować ulta. Serek. Halo, ja nie rozumiem tego. Dawaj. Jeju. Daj tą piłkę, Adabix. Dzięki. No idź, idź. Idź. Podasz? Ja pierdzielę. O dobra, strzeliłeś. <laughs> Ładnie. Dobra, dawaj. Do nikogo, żeby wywalić jak najdalej. No. Kurde no, nie mogę jej sięgnąć. Dobra, pięknie. Ładnie między trójką. Dobra. No już chyba wystarczy, także zakończę odcinek. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. Siema.